Cześć, półtora miesiąca temu, dokładnie w dniu, w którym światło dzienne ujrzała informacja, że Barcelona kusi Roberta Lewandowskiego, nagrałem odcinek o tym, czy ten transfer jest w ogóle możliwy. Wnioski były takie, że owszem, ale już tego lata mało prawdopodobny. Jako że 6-7 tygodni w piłce to czasem jak epoka, potrafi się naprawdę wiele zmienić, chciałem nieco uporządkować, co wiemy dziś i troszkę sobie tutaj podumać, co zgubiło Bayern Monachium, bo nie ukrywajmy, obecna sytuacja to żadne zwycięstwo Bayernu. Porozmawiałem też z Piotrem Koźmińskim z serwisu WP Sportowe Fakty, który niemal od początku medialnie pilotuje ten transfer i który zawsze ma ze sobą garść cennych informacji. Zapraszam. Przy poprzednim nagraniu powiedziałem, że jestem niemal pewny, że latem Lewandowski zostanie w Bayernie, bo Bayern nie ma większego interesu, by go puścić. Gole Polaka ważą zbyt wiele, na pewno więcej od 40 milionów euro, jakie pewnie będzie w stanie wyłożyć na niego Barcelona. Sytuacja zmieniła się o tyle, że Bayern, wiadomo, dalej ma wszystko w swoich rękach i jeśli powie nie, to Lewandowski nigdzie się nie wybierze, ale władze klubu też już wiedzą, że nasz napastnik na pewno nie przedłuży kontraktu. Wcześniej można było się zastanawiać, ile w tym wszystkim jest realnej chęci odejścia ze strony piłkarza, a ile gry jego menedżera w kierunku zapewnienia swojemu klientowi podwyżki umowy dłuższej niż może zaproponować Bayern. Przypomnijmy, polityka Bayernu opiera się na proponowaniu tylko rocznych umów zawodnikom po 32 roku życia. Dotyczy to także, a może nawet przede wszystkim największych gwiazd. Przede wszystkim dlatego, że one najmocniej obciążają budżet. W poniedziałek tylko o rok swoją umowę przedłużył Manuel Neuer, a we wcześniejszych latach lepszej propozycji nie dostali choćby Arjen Robben czy Frank Ribery. Ale zostawmy to, bo to temat poboczny. Jeśli Bayern wie, że Lewandowski nie przedłuży kontraktu, może spodziewać się jego niezadowolenia, nawet jeśli nie słabszej gry, bo nie ma powodów, by nie wierzyć w profesjonalizm Lewego, to jakichś dąsów w szatni czy skwaszonej miny przy każdym kontakcie już jak najbardziej. Wbrew pozorom to nie jest takie bez znaczenia, bo zawsze istnieje ryzyko, że przynajmniej część szatni takim nadąsaniem zostanie zarażona. Albo więcej, pewnie każdy pamięta, jak kilka lat temu Lewandowski poszedł na wywiad do Der Spiegel i przejechał się po władzach klubu za ich oszczędność i brak wystarczających transferów do wygrywania w Europie. Zrobił to, będąc związanym kontraktem na dłuższy czas do przodu. Łatwo sobie wyobrazić więc Lewandowskiego uderzającego w gabinety Bayernu, gdy po tym, jak poczuł się niedoceniany brakiem kontraktowych rozmów, zabroniono mu odejścia w wymarzonym kierunku, który po najbliższym oknie transferowym może się zamknąć na zawsze. Zwłaszcza że jego wywiad dla Viaplay udowodnił, że to całkiem możliwe. Lewandowski mówi wprost, co uważa.
Nie wierzę, że wobec tego wszystkiego w Monachium w ogóle nie rozważa się sprzedaży Polaka, zwłaszcza w sytuacji, gdy on i tak niedługo będzie musiał odejść, a jest postacią centralną, pod którą wszystko się podporządkowuje. 40 milionów euro od Barcelony plus pieniądze zaoszczędzone na jego kontrakcie. Przypomnijmy, że to około 25 milionów euro plus powiedzmy kolejne 25 milionów dołożone z klubowej kasy przy niewielkim wkładzie własnym dadzą niemal 100 milionów euro. To jest kwota, za którą można nieco przebudować Bayern, bardziej zbalansować tę drużynę, co i tak trzeba będzie zrobić najpóźniej za rok. Wiele się mówi o przyjaźni władz Bayernu z władzami Juventusu. Kluby robiły w niedalekiej przeszłości całkiem sporo transferów między sobą. Bayern więc nie musi szukać daleko odpowiedzi, co się dzieje, gdy z drużyny odchodzi centralna postać, a nie ma pieniędzy na przebudowę. I musi to brać pod uwagę bez względu na to, ile głów ze szczytów zarządzania dziś mówi, że Lewandowski na pewno wypełni kontrakt. Cała sprawa jest dość ciekawa także o tyle, że ktoś tutaj kłamie. Albo jest to Bayern, albo obóz Roberta Lewandowskiego. W poniedziałek klub wydał wreszcie oświadczenie, w którym zaznaczył, że z obozem Polaka odbyto kilka rozmów na temat przedłużenia kontraktu. Ale obóz Polaka od dawna twierdził i zdania w sumie nie zmieniał, że takich rozmów nie było. Mamy zatem słowo przeciwko słowu, ale gdybym miał się zastanowić, kto ma większy interes w oszukiwaniu opinii publicznej, to wskazałbym na Bayern, bo nie bardzo rozumiem, dlaczego Pini Zahavi miałby w tej sytuacji kłamać i co chciałby na tym ugrać. Piłkarze na całym świecie dostają propozycje nowych umów, których jednak nie chcą podpisać i nie kojarzę sytuacji, by kłamali, że klub jednak ich nie chce. Mieliśmy choćby taką sytuację z Arkadiuszem Milikiem i Napoli. Milik nie chciał przyjąć propozycji od Aurelio De Laurentiisa i nikt nie twierdził, że takiej propozycji nie dostał, bo po co? Nie wiem, jaka miałaby być zatem dla Lewandowskiego różnica, czy dostał ofertę, czy nie, jeśli i tak chce wyjechać z Niemiec. A Bayern ma interes w ewentualnym odwracaniu kota do góry ogonem, bo walczy o zachowanie dobrego wizerunku przed mediami i przede wszystkim własnymi kibicami. Odejście w krótkim czasie dwóch wielkich gwiazd, czyli obok Lewandowskiego jeszcze Davida Alaby, to coś, co za tymi władzami ciągnęłoby się latami. Nie sądzę, że jest przypadek w tym, że poniedziałkowe oświadczenie wydano po tym, jak kilka znanych postaci, między innymi choćby Lothar Matthäus, publicznie zaczęły uderzać w Bayern, że ten nie zrobił nic, by zatrzymać Lewego. Bayern popełnił strategiczny błąd, rozsierdzając swojego najlepszego piłkarza. Gdyby to jeszcze była zwykła opieszałość, no trudno. Może Lewandowski przymknąłby na to oko albo popatrzył choć trochę łaskawiej niż obecnie. Ale to była gra na czas, wysyłanie zainteresowania w kierunku Erlinga Haalanda, co nasz piłkarz mógł potraktować jako obelgę na zasadzie zrobiłeś swoje, a teraz potrzebujemy kogoś, kto lepiej rokuje na przyszłość.
To nie były rzeczy nie do przewidzenia, zwłaszcza gdy mówimy o zawodniku, który ma prawo czuć swoją wartość i który jest tak charakterny jak Robert Lewandowski. Teraz Bayern stoi przed wyborem, czy warto pokusić się jeszcze o jeden rok tego związku, którego jedna ze stron nie chce, czy jednak wziąć 65 milionów euro za tym odstępne i wartość rocznego kontraktu Polaka i zrobić o rok wcześniej to, co i tak jest nieuniknione. Nikt mi nie wmówi, że wybór, jaki forsują publicznie władze Bayernu, czyli Lewandowski zostaje, jest tutaj tak oczywisty, że nie ma w ogóle marginesu na rozważenie innego. No dobra, ale jest jeszcze jedno pytanie. Na co Robertowi ta Barcelona? Czy idzie do klubu z większymi szansami na europejski triumf? Raczej nie. Czy będzie zarabiać tam więcej niż w Bayernie? Na pewno nie. Musi wręcz liczyć się ze znaczną obniżką. Czy idzie do lepszej ligi? Zdecydowanie tak. Czy będzie miał w niej większe szanse na wygranie złotej piłki? Tak, choć nie jestem przekonany, że jest to dla niego jedna z czołowych motywacji. Tak czy inaczej mamy trochę argumentów w jedną i trochę w drugą stronę. Ale myślę, że to, co najmocniej przeważa na korzyść Barcelony, obok oczywiście zmiany samej w sobie, której pewnie Robert potrzebuje, to szansa na pomnik. Spójrzcie, w jakim aktualnie miejscu znajduje się Barca. Przetrwała kryzys sportowy, który na początku sezonu umieścił ją gdzieś w połowie stawki w La Lidze. Zaczęła się faza wzrostu, ale jak się spojrzy na obecny skład, brak tam postaci, które mogą przebijać szklane sufity. Robert Lewandowski doskonale zdaje sobie sprawę, że on taką osobą dla nowej Barcelony może się stać, że może przejść do historii klubu jako ten, który po erze Leo Messiego, swoją drogą to też musi działać na wyobraźnię, stać się nowym Messim dla Barcelony, został twarzą odrodzenia. To się nie musi udać oczywiście. Barcelona nawet z Lewandowskim nie będzie faworytem ani Ligi Hiszpańskiej, ani tym bardziej Ligi Mistrzów. Jednak jeśli się nie uda, nic wielkiego z punktu widzenia Lewandowskiego się nie stanie. To coś wkalkulowanego w koszty. Ale jeśli się uda, myślę, że to będzie znaczyć więcej niż ściganie rekordu Gerda Müllera w Bundeslidze, gdzie i bez tego Robert Lewandowski pomnik ma już postawiony. Przed nagraniem tego odcinka porozmawiałem chwilę z Piotrem Koźmińskim. Zapowiadałem zresztą tę rozmowę na początku. Myślę, że kontaktów Piotrka nie trzeba przedstawiać, bo chyba nigdy nie zawiodły. Spytałem go, czy w grze po Roberta Lewandowskiego jest jeszcze jakiś klub oprócz Barcelony. Okazuje się, że i tak, i nie, że chętni pewnie są, trudno zresztą, by ich nie było, natomiast ze strony samego Roberta jest to już absolutny fokus na Barcelonę, że on sam nie chce iść nigdzie indziej. I ja, o ile 6 tygodni temu nie wierzyłem w taki finał tej sprawy, zbyt wiele rzeczy mi się tam nie spinało, o tyle teraz wcale nie byłbym zaskoczony. Mamy trzy strony sprawy, z których dwie są już zdecydowane na 100%, a trzecia, ta wprawdzie najbardziej decyzyjna, stoi pod ścianą i musi zauważyć, że argumenty na puszczenie swojego piłkarza nie są takie jałowe. Za chwilę suplement do tego odcinka w postaci kilku, myślę, że bardzo konkretnych zdań od Piotrka Koźmińskiego o obecnym statusie transferu Roberta Lewandowskiego do Barcelony.
A ode mnie to już wszystko. Jak zawsze zostawcie suba, łapkę lub komentarz, na przykład z prognozą, czy waszym zdaniem Robert Lewandowski tego lata trafi na Camp Nou. A teraz już Piotr, który odpowiada na pytanie, czy w przeciągu ostatnich kilku tygodni szansa na ten transfer jest taka sama, wzrosła tylko trochę, czy wzrosła bardzo. Cześć!
Wydaje mi się, że wzrosła i to dość istotnie. W zasadzie wszystko zależy, jak wiemy, oczywiście od Bayernu, natomiast wzrosła bardzo też determinacja Roberta Lewandowskiego, żeby jednak już ten monachijski rozdział kariery zacząć. Tak jak mówię, to co złego było między Bayernem a Lewem, to mam wrażenie, że wydarzyło się jeszcze jesienią, kiedy z moich informacji wynika, że Robert Lewandowski wtedy był chętny do rozmów na temat przedłużenia kontraktu. Poprosił Piniego Zahaviego, żeby zaczął pilotować tą sprawę, ale jakby Zahavi i Lewandowski odbili się od ściany jakiejś umiejętności i nie wiem, czy niechęci, ale po prostu braku odpowiedzi ze strony Bayernu, więc te miesiące mijały, propozycji nie było i tak naprawdę żadna propozycja do dzisiaj nie padła, bo warto też wyjaśnić, bo czasami są takie przekłamania na linii mediów, nie wiem, polskich czy niemieckich. Do tej pory Bayern nie złożył Lewandowskiemu żadnej propozycji, ani na rok, ani na dwa, ani żadnej innej. No i zresztą już składać nie musi, no bo Lewandowski, że tak powiem, stracił rzeczywiście serce już dla Bayernu i wydaje mi się, że znaczy wydaje mi się, on myślami jest już tak naprawdę w Barcelonie, no ale okej, to jest Bayern, to nie jest łatwa rozgrywka i widzieliśmy, czy czytaliśmy dzisiaj czy wczoraj wywiad z Pinim Zahavim w Bildzie, no, który dolał mocno oliwy do ognia i w zasadzie to już wygląda na otwartą wojnę, ale jak widać, no, obóz Lewandowskiego doszedł do wniosku, że tutaj ta konfrontacja chyba jest potrzebna, no bo Bayern cały czas od kilkunastu dni ustami najważniejszych działaczy podkreśla, że nie sprzeda Roberta Lewandowskiego, no ale gdzieś niektórzy, ci, którzy się znają na transferach, czy są blisko tego, no wciąż uważają, że to może być element gry, ale jednak nie musi, więc jeśli Bayern dotrzyma słowa i nie sprzeda Lewandowskiego, to moim zdaniem będzie miał w szatni ogromny problem, bo to już nie jest Lewandowski, tak jak ja cały czas powtarzam, to nie jest analogiczna sytuacja jak przy przejściu czy odejściu Roberta Lewandowskiego z Borussii Dortmund, kiedy on rzeczywiście poczekał jeszcze rok, ale z moich informacji wynika, że wtedy i tak miał poprawiony mocno kontrakt na ten ostatni rok w Borussii finansowo, z różnymi bardzo fajnymi bonusami, to raz. No i dwa, miał wtedy 25 lat bowiem, bodaj, czyli cała kariera przed nim, wtedy mógł poczekać. Teraz nie może czekać. Wczoraj robiłem właśnie taki międzynarodowy pokój, rozmawialiśmy z dziennikarzem z Niemiec, z Hiszpanii, no i Hiszpan mówi wyraźnie, jeśli chodzi o Barcelonę i Lewandowskiego, to jest to teraz albo nigdy, także prawda jest taka, że Lewandowskiemu przepadł Real Madryt, do którego on przecież chciał iść, było kilka podejść, ale no nic z tego nie wyszło. No jeśli teraz przepadnie mu drugi z gigantów, czyli tych hiszpańskich, czyli Barcelona, no to gdzieś ta frustracja będzie bardzo duża.
Też rozmawiałem z wieloma ludźmi z różnych krajów na ten temat i sam się myliłem, bo wydawało mi się, że Robert Lewandowski to jest legenda Bayernu Monachium, ale podobno to wcale tak nie wygląda, jednak jest oczywiście szanowany, natomiast gdzieś tam ten do Gerda Müllera pod tym względem mu daleko w tym sensie, jak podchodzą do tego Niemcy, niemieccy kibice, czy chyba też działacze Bayernu, także myślę, że Lewandowski zapełnił piękną kartę w Bayernie, natomiast no, pożegnałby się z tym klubem teraz, nie wiem, czy określenie bez żalu jest dobre, ale po prostu bardzo chętnie i tak jak mówię, on nie chce czekać kolejny rok, no bo wtedy wiadomo, może odejść już jako wolny agent, ale tych ofert nie zabraknie, ale to już nie będzie ta, która w tym momencie jest tą wymarzoną, a w tym momencie wymarzoną ofertą dla Lewego jest właśnie Barcelona, z którą też warto podkreślić, no nie będzie żadnych problemów w dogadaniu indywidualnego kontraktu, bo to, co mówił też Zahavi w tym wywiadzie, to, co ja wiem i tak dalej, to w ogóle nie chodzi o pieniądze, chodzi o nowe wyzwanie, chodzi o to, że rzeczywiście Lewy poczuł się no, niedoceniony przez Bayern. Raz tym pomysłem, z którym on się zdecydowanie nie zgadza, czyli tym przedłużaniem tylko o rok, dwa, tym, że po prostu no, zwlekano z tymi rozmowami. Rozmawiałem ostatnio z Thomasem Helmerem, zarówno byłym piłkarzem Borussii Dortmund, jak i Bayernu. Helmer mówi, że Bayern po prostu przespał ten moment, żeby Lewandowskiego sobie zabezpieczyć na dłużej. No i teraz mleko się już rozlało. Oczywiście to, co mówi Salihamidzic, Kahn i tak dalej, no nie możemy tego lekceważyć, bo jeżeli się uprą, no to Robert nic nie zrobi i wydaje mi się, że to prawo Webstera, które teoretycznie można byłoby zastosować, to zarówno ja, jak i inni koledzy, którzy gdzieś tam badają ten transfer, jesteśmy przekonani, że do tego nie dojdzie, bo to jest taki martwy punkt, którego nikt nie stosuje, bo on oznacza wojnę między klubami, a tej wojny nikt nie chce, bo dzisiaj ja tobie zrobię transfer na prawie Webstera, a jutro ty mi oddasz tym samym, więc to się klubom nie opłaca, to nie jest stosowane. No pozostaje wierzyć w to, że będzie tutaj kompromis, bo tak jak mówię, też my, Polacy, z medialnego punktu widzenia często podkreślamy, że kolejna bramka z Freiburgiem, czy choćby z Borussią Dortmund, to już nie to, to jednak przenieść się na te hiszpańskie salony byłoby też lepiej i nie ukrywam, że każdy też były piłkarz, czy Javi Martinez, czy inni, z którymi rozmawiam, no podkreśla, że siła medialna tego przemysłu hiszpańskiego, piłkarskiego jest o wiele większa niż niemieckiego i faktycznie Lewemu byłoby o tą złotą piłkę, o której wciąż marzy, jednak łatwiej będąc piłkarzem Barcelony niż Bayernu. Oczywiście to, co jest oczywiste, no musi do tego dojść świetna forma, ale o to jesteśmy spokojni. Myślę, że Lewandowski w Barcelonie może nie strzeliłby tylu goli co w Bundeslidze, ale to dalej byłoby sporo ponad 20 według mnie na sezon, plus ta Barcelona będzie rosła w siłę. Słyszymy właśnie teraz w tym momencie, jak rozmawiamy o dopinaniu gigantycznych deali, które dadzą Barcelonie znów potężny zastrzyk finansowy, także ten transfer jest naprawdę bardzo logiczny, ale tylko i aż brakuje zgody Bayernu i tak jak mówię, nie będzie to łatwo, ale wciąż wierzę, że gdzieś ta furtka istnieje i że jeśli Barcelona przyjdzie z nową ofertą, bo oczywiście ta pierwsza 32 miliony euro, wiadomo było, że pierwsza zawsze będzie odrzucona, ale będzie chyba druga i trzecia w tym sensie, że Barcelona tak szybko się nie podda, więc czekają nas bardzo ciekawe, ale też męczące tygodnie, tak, bo czasami te sagi transferowe trwają trochę za długo. No niemniej ja też życzę Lewandowskiemu tego transferu, choćby z tego, że to też takie postawienie transferowej kropki nad i, jeśli chodzi o polskich piłkarzy, no, bo tutaj mówilibyśmy o polskim rekordzie transferowym, bo to musi być ponad 40 milionów euro i myślę, że tyle Barcelona prędzej czy później zaproponuje. Także no pozostaje nam czekać i oby to się udało, bo tak jak mówię, no Robert potrzebuje tego wyzwania nowego i tak jak wspomniałem, <laughs> medialnie też byłoby to super, bo przecież wiadomo, pierwszy Polak w Barcelonie.